Dzień dobry, witajcie. Zachwyceni naturą na wyjeździe. Dzisiaj jesteśmy w Poznaniu, przesympatycznej osoby. Za chwilę wszystko powiemy, przedstawimy, poznamy się wspólnie. Sprawdzę, czy jesteśmy widoczni w tym czasie, co Wiesiu sprawdza. I już będziemy Wam wszystko mówić.
O. Czyli dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Witamy serdecznie. No, jesteśmy w Poznaniu. Od razu powiemy, w stolicy Wielkopolski.
Dzień dobry, witajcie. Okej, jest fajnie.
Jesteśmy.
Tak, Ania musi
Tak, tak, tak.
Jesteśmy na
ściszyć, żeby tam nie
Mhm.
wizji.
było, żeby nie przeszkadzało. Tak, w stolicy Wielkopolski.
Tak.
Dawno nie byłem w ogóle w stolicy Wielkopolski. <laughs> Muszę przyznać, że Poznań no, zawsze mi się podobał. Ja przyjeżdżaliśmy tu kiedyś na takie specjalne spaghetti w rynku, tak? Piccolo, piccolo, coś takiego
Tak, Piccolo, tak, tak,
Było tak, już chyba nie ma.
było, tak?
tak.
To, to pamiętamy wszyscy, jak tam gdzieś z terenu Kępna. Co prawda my jesteśmy z daleka, jeżeli chodzi o Poznań, bo mamy sto sześćdziesiąt kilometrów, bo z południowej Wielkopolski. I tam właśnie jest Kępno, dokładnie Hanulin, i tam są zachwyceni naturą. I bardzo jesteśmy wdzięczni, cieszymy się, że <clears throat> Ania Furmaniuk tutaj no, pozwoliła nam gościnnie wystąpić i jesteśmy właśnie u niej w mieszkaniu i chcemy nawiązać i powiedzieć o tym pikniku, który organizujemy. W sumie już od dwudziestego siódmego kwietnia startujemy, to jest sobota do piątego maja, ale od pierwszego maja do piątego maja no, przygotowujemy program. Dość bogaty program, bo okazuje się, że wiele, wiele wspaniałych osób będzie, ale właśnie ja chciałem powiedzieć, że Ania, lekarz medycyny, Ania Furmaniuk, będzie takim, myślę, gwoździem naszego programu, ponieważ zawsze trzeba powiedzieć uczciwie, jeżeli...
Może nie gwoździem.
No, tak w cudzysłowie powiedziałem, tak, to to mogę powiedzieć nawet...
Filarem może chciałeś powiedzieć.
Filarem, tak.
Tak, o, przepraszam, właśnie, może filarem, fundamentem.
A ja bym powiedziała najpiękniejszym kwiatem <laughs> w bukiecie.
<clears throat> Tak, tak, to ja z ty, kiedyś występowałem w kabarecie i może to tak trochę inne słownictwo, to przepraszam, ale tak to właśnie jest, że ja no, podkreślam to, że bardzo się cieszę, że y, będziemy mogli Ciebie gościć i będzie w ogóle taki wspaniały temat.
Tak.
Ja wezmę tą książkę, której jeszcze nie zacząłem czyta-, czytać, chociaż już wstęp przeczytałem, Medycyna Nowej Ziemi. Jest to, ja już tą książkę pokazywałem, to jest y, coś wspaniałego i odkryj swoje złudzenia. Y, To ja słyszałem tu na temat złudzeń od Ani na wykładzie i bardzo się cieszę, że będziemy mogli dla osób, które do nas przyjdą na ten piknik witariański, będziemy mogli o tym mówić. Ania będzie u nas drugiego, przepraszam, trzeciego, trzeciego i czwartego maja, to, to jest piątek i sobota, tak,
Piątek, sobota. Piątek, sobota.
Tak.
Mhm.
czyli trzeciego i czwartego maja, to warto to zapamiętać, bo oczywiście Ogłosimy program, gdzie szczegółowo będzie o której godzinie. Na naszym ogrodzie, który ma tysiąc metrów kwadratowych, będą stały namioty i tam będzie taki jeden namiot duży, gdzie właśnie będzie scena i będzie można posłuchać tych wspaniałości, tej, tej wspaniałej wiedzy, którą właśnie chcemy dla Was udostępnić. Myślę, Ania, co Ty chciałabyś jeszcze powiedzieć jako zachwycona naturą?
Ja nie umiem się doczekać. <laughs> Sama chcę posłuchać, sama, sama chcę tej wiedzy czerpać, bo uważam, że no tu jest pełno książek na temat homeopatii, jeżeli chodzi o zwierzęta, leczenie zwierząt, dla ludzi. Zawsze ten temat leczenia mnie bardzo interesował. Zawsze wnikałam tylko leczenie lekami i chemią konwencjonalną, czyli tabletkami, no nie prowadziło nigdy w moim przypadku do konkretnych jakichś efektów, zawsze to się źle kończyło, więc jak najbardziej jestem na tak w stosunku do każdej wiedzy, którą mają lekarze, bo bardzo dużo lekarzy ma ogromną wiedzę na temat ziół. Teraz poznaliśmy Anię na temat homeopatii. To jest potężna wiedza, która jest podparta wieloma latami nauki, a skutkuje tym, że nie szkodząc nam, pacjentom, czyli lekami, które są, sami wiemy, jakie, jak bardzo szkodliwe, bo te ulotki jednak jak czytamy, to wiemy, to nie szkodząc nam, jednocześnie można pomóc drugiemu człowiekowi. Niekoniecznie w ogóle jakimkolwiek chemią. Czasami właśnie kwestia podejścia, czasami kwestia pokazania z innej strony tego, co się z nami dzieje, już powoduje, że, że mamy ogromne korzyści dla siebie, dla naszego zdrowia, więc ja się nie umiem doczekać po prostu, więc chciałabym, żeby Ania coś powiedziała, bo ja już mówię.
Świetnie. W takim razie, no właśnie, w takim razie chciałem powiedzieć, że oddajemy Ani głos. No może, jeżeli pozwolisz, może przy, no tak, powiesz coś o sobie, powiesz coś więcej, żeby mogli nasi słuchacze i goście coś więcej się dowiedzieć o tobie.
Dobrze, czyli witam Państwa też bardzo serdecznie. Cieszę się w ogóle, że mnie zaprosiliście. Jestem też bardzo ciekawa i ciekawa jestem nowych ludzi, ciekawa jestem Was, bo <laughs> widzę, że jesteście w ogóle takimi niesamowitymi osobami z pasją i z ogromną wiedzą też. I jestem bardzo ciekawa, wiem, że będziecie mnie żywić na Wasz sposób przez te dwa czy trzy dni, które będę u Was gościć.
Tak.
Bardzo się cieszę z tego powodu. Ja będąc w Azji w tym roku przez trzy tygodnie żywiłam się prawie tylko kokosami.
Mhm.
Także żałowałam, że nie mogę innych rzeczy spróbować tamtejszych, ponieważ te kokosy były tak zachwycające i tak mi wystarczały, że po prostu no, nie mogłam za dużo się tam kulinarnie rozwinąć, że tak powiem. Także bardzo się cieszę, że będę na tej waszej diecie też przez ten czas i poznam różne takie cudowne produkty, które Ania robi, takie czary mary.
Będziemy nowe wymyśleć. Na bieżąco, tak.
Tak, lody, wiem, że robisz też i, i
Tak, tak, tak.
Tak, będą.
takie nie, niesamowite rzeczy, że w ogóle można z takich y, świeżych produktów y, roślinnych w ogóle wyczarować, to jestem ciekawa.
Spokojnie wszystkich głodnych zapraszam, tak. <laughs>
Ja jestem lekarzem medycyny. Jeszcze mi nie odebrali prawa wykonywania zawodu, chociaż już odbierano mi na rok, ale już się przy, przywróciło samo, więc jeszcze znowu mogą mi odebrać, ponieważ znowu mam zawiadomienie jakiegoś donosiciela do Izby Lekarskiej, o, że szerzę wiedzę niezgodną z aktualną wiedzą medyczną na moim portalu Facebook. Ja jeszcze chciałam dodać, że oprócz tego Facebooka, to jeszcze ją szerzę na moim YouTubie kanale i, i gdzie tylko mogę na Instagramie, więc jeżeli ktoś chce się dowiedzieć, jaka to jest wiedza niezgodna z aktualną wiedzą medyczną, to zapraszamy.
Tak. Tak. Gorąco.
Jest to dostępne i wiele osób o to szerzy, więc, więc to płynie coraz szerszym strumieniem. No, po studiach medycznych zajęłam się nauką homeopatii i stosowaniem homeopatii klasycznej. Później zrobiłam jeszcze kilkuletni kurs, żeby zostać trenerem ustawień systemowych według Berta Hellingera. To mi się łączy, ponieważ to jest wszystko taka medycyna informacyjna, holistyczna, gdzie szukamy przyczyny choroby w traumach, traumach tego pacjenta w jego życiu obecnym lub w jego życiu płodowym lub u jego przodków. Także to się też łączy, jeżeli znacie medy- nową medycynę germańską albo y, też totalną biologię, to wszystko się gdzieś łączy, te holistyczne, informacyjne metody i tym też jest homeopatia klasyczna.
Tak.
Mhm. A powiedz, Aniu, bo y, ja miałem okazję Cię troszeczkę bliżej poznać. Y, Chodzi mi o tą Twoją pasję i tą misję, którą tak czujesz wewnętrznie. Czy to pomoże, czy coś ujawnisz na przykład coś więcej na spotkaniu u nas, na tej prelekcji, żeby ludzie mogli nabrać zaufania do tej wiedzy?
Tak, może, mis, może, może moja misja wiąże się z tym gwoździem, o którym wspomniałeś, bo nie przez przypadek o nim wspomniałeś, tak sobie pomyślałam, tak, bardzo dobrze powiedziałeś, że ja jestem takim gwoździem, tylko nie u Was będę tym gwoździem, tylko tym gwoździem to będę do trumny tego systemu obecnego właśnie medycznego, chemicznego, który nie służy, oprócz zabiegowej, interwencyjnej, takiej chirurgicznej, to jak najbardziej ratunkowej medycyny, a poza tym to no, trzeba pożegnać te stare, niesłużące, szkodzące ludziom systemy już i nieaktualną wiedzę właśnie medyczną.
Tak. Tak, tak, tak. Dokładnie.
I ja y, Chętnie, niechętnie, no nie wiem, taki los.
Mhm.
Chyba jestem tym gwoździem. Może jeszcze o tym nie wiedzą, ale już właśnie mam ponowne zaproszenia, także już to jakieś się toczą postępowania znowu przeciwko mnie w Izbie Lekarskiej, że będą mi chyba znowu chcieli oddać, odebrać to prawo wykonywania zawodu za właśnie za to, że mówię to, co mówić nie powinnam. Ponieważ jestem członkiem korporacji, mi powiedziano, skoro jestem członkiem korporacji, bo należę do Izby Lekarskiej, a to przynależność jest obowiązkowa i muszę obowiązkowe składki sześćdziesiąt złotych na miesiąc płacić, żeby mieć to prawo wykonywania zawodu.
Mhm.
A po co mi jest potrzebne to prawo wykonywania zawodu i ta pieczątka, wiecie po co? Bo ja od dwudziestu lat nie przepisałam żadnej tabletki chemicznej nikomu.
Nie.
Mhm.
A po to, że jak w tej pandemii wypisywałam zwolnienia maseczkowe i sobie pomyślałam, no dobra, pandemia się już skończyła, ale jeżeli nam znowu coś wymyślą i każą nam wiadra na głowie nosić, no to też może jak będę miała jeszcze to prawo wykonywania zawodu, będę mogła te usprawiedliwienia wypisywać ludziom. W całej Polsce po prostu słałam, kto tylko o to poprosił.
Mhm. No rzeczywiście, ja powiem tak, że <clears throat> to, co ty przed chwilą powiedziałaś, pokazuje obraz, taki rzeczywisty obraz, jak on jest. I dla wielu osób, które nas będą oglądały, słuchały później, myślę, że to jest bardzo ważne i można wyciągnąć wnioski. Każdy je wyciągnie różne. I ja na przykład powiem w kontekście Zachwyconych Naturą, czyli tego programu witariańskiego żywienia, to chcę powiedzieć, że ja po tych sześciu, ponad sześciu latach tej zmiany, ale to nie tylko chodzi o żywienie, ale również mentalnej, ja się tak cieszę, że jako człowiek po prostu zmieniłem sposób myślenia i wszedłem do tego innego świata, właśnie który ty również reprezentujesz. Jesteś tego świata filarem, właśnie fundamentem i to jest właściwe słowo, natomiast rzeczywiście ten gwóźdź nieprzypadkowo padł. To rzeczywiście masz rację. To...
Czuję się tym gwoździem również, jako, jakoż też filarem, ale też gwoździem.
No i ja tak się cieszę właśnie, że te zmiany doprowadziły do innego sposobu myślenia, innego podejścia do zdrowia i to, bo my też będziemy mieli jakieś wystąpienia, to właśnie powoduje, że zachęcam wszystkich do tego, żeby odkryli tą drugą stronę medalu, czyli żeby w tym świecie rzeczywistym sprawdzić, w ogóle sprawdzić tą wiedzę, to coś innego i ludzi, którzy o tym mówią. Powiedz mi jeszcze, Aniu, na co dzień, bo też się nad tym zastanawiałem, co daje Ci siłę i moc do tego, że no, Ty tak chętnie, w sumie chętnie naprawdę dzielisz się tym, tą swoją wiedzą z ludźmi.
Wiecie, co daje siłę? Jedyne, co daje siłę, moim zdaniem.
Mhm.
Prawda.
Aha, no tak. Właściwie krótka, prosta odpowiedź, zobaczcie.
Tak.
I, i ja się z nią zgadzam, bo <clears throat> dla mnie naj, najprawdziwszym elementem tej zmiany jest to, że ja się świetnie czuję, że ja y, po prostu wszędzie z otwartą przyłbicą mogę wyjść i powiedzieć tak, to co ja robię jest dobre, po prostu.
Mhm.
I ta prawda właśnie na tym polega, bo ja myślę, że ta prawda jeszcze ma ten aspekt dobra, które jest dla ludzi. I ty wiesz, i ty to czujesz, ja tak myślę. I ty chcesz to y, dalej y, ludziom przekazać, jak najwięcej na całym świecie.
Tak, tak.
I
Dokładnie tak jest. Moja książka ma być przetłumaczona na wiele języków. Już dostałam propozycję i no, będziemy rozmawiać.
mhm.
Także myślę, że to w ogóle na całym świecie teraz, jak ta pandemia otworzyła ludziom oczy i ukazała no, tą hipokryzję obecnego systemu medycznego na całym świecie i, i firm farmaceutycznych, które po prostu zawładnęły każdą dziedziną życia tak naprawdę, jak takie macki ośmiornicy. I, i pokazała się ta prawda i, i we wszystkich krajach ludzie zaczęli się zwracać ku tej medycynie naturalnej, ku, nie wiem, też dietom zdrowym, ku morsowaniu, nie wiem, że, że sport, że trzeba dbać, że trzeba, po prostu zobaczyli, bo wcześniej by jakby spali lub ktoś im to wmówił, że y, ich zdrowie, czy nasze zdrowie jest w rękach lekarza.
Sport, tak. I nie zależy od nich.
Tak? A to jest nieprawda, bo twoje zdrowie jest tylko w twoich rękach. Twoje uzdrowienie jest tylko w tobie. Nikt tego za ciebie nie zrobi tak naprawdę.
Mhm. Tak, ja,
Ja się zgadzam, popieram.
ja tylko dodam, że poza tym ja byłem na kilku wykładach Ani, poza tym, że ta wiedza jest olbrzymia i ty masz bardzo dużo do przekazania. Ja na przykład uwielbiam twój głos, twój sposób mówienia, sposób, w jaki to przedstawiasz i po prostu ja osobiście jestem fanem po prostu tego, co ty tworzysz, tej osobowości, bo naprawdę uważam, że trzeba mieć niesamowitą wewnętrzną siłę i po prostu charakter. Tak jak kiedyś byłem sportowcem i wiem, co to oznacza, mieć charakter na przykład na boisku, to tutaj też w sensie boiska trzeba mieć charakter, siłę do walki, do takiego wewnętrznego poczucia właśnie tej prawdy i tego, że jest coś, o co wa- warto naprawdę w życiu walczyć, ale też budować, budować, bo nie, nie samą walką człowiek żyje, tylko budowaniem.
Mhm.
I właśnie ja się cieszę, że będziemy wspólnie coś budować, myślę.
Tak, ja myślę, że ten czas walki już się skończył, że on może był bardziej potrzebny no, w czasie tych ostatnich kilku lat, A teraz już chyba właśnie większość ludzi, moich też znajomych, którzy tak walczyli, odchodzą od tej walki. Były protesty, tak, że trzeba było wychodzić na ulicę, że naprawdę się działy jakieś dziwne sceny też z policją, gazowanie i tak dalej.
Mm, tak, tak, tak. Mhm.
I też ja chodziłam na wszystkie marsze wolnościowe, oprócz jednego, gdzie gazowali właśnie tam chyba trzysta osób zamknęli na dołku i w ogóle cuda się tam działy, sceny dantejskie. I jakoś intuicja mi chyba powiedziała, nie jedź z jakiegoś powodu, tam po prostu tylko na ten nie pojechałam. Ale teraz myślę, że to jest jakoś tak inaczej teraz to płynie, że teraz ta prawda, to światło nie poprzez walkę się przebija, tylko poprzez mówienie, poprzez pokazywanie, poprzez świadectwo, po prostu.
Tak. Tak.
Po owocach poznacie.
No bo tak, czyli,
Dokładnie, to świadectwo. To jest chyba najważniejsze.
Tak.
czyli możemy powiedzieć, że zapraszamy wszystkich na to wspólne budowanie, wspólne, bo też od tego, kto przyjdzie i potem co dalej poniesie w świat z tych spotkań, od tego właśnie zależy, jaki ten nasz świat, jaki ten system w przyszłości będzie. I to naprawdę jest głębokie, głębokie przesłanie. Ja uwielbiam ten cytat z filmu Królestwo Niebieskie, gdzie jest tam taki napis: kto nie zmienia świata, jest nikim. I myślę, że to takie no, wewnętrzne, mam to zawsze gdzieś pod ręką, pamiętam o tym i to jest bardzo ważne, bo też ten nasz program Zachwyceni Naturą, jak sama nazwa wskazuje, właśnie ta wiedza w sumie pochodzi z natury, a człowiek ma dzięki percepcji, mózgowi, dzięki zdolnościom możliwość przedstawienia tego. I słuchajcie, to, co jest kłamstwem, a co jest prawdą, macie szansę, macie możliwość w ogóle rozpoznać dzięki świadomości. No i zapraszam na taki, bo pyta mnie, pytają mnie często ludzie, jakie jest przesłanie naszego pikniku witariańskiego, więc ja myślę, że to jest piknik świadomościowy, czyli bądź świadom, bądź świadomy.
Tak. I bądź wolny w swoim myśleniu, dlatego że to jest świadomość jest jedna, ale dużo osób jest pod, w niewoli, tak bym powiedziała, właśnie tego lekarza, jak kogoś, kto im powiedział, słuchaj, przyjdziesz do mnie, to ja cię wyleczę, ja ci rozwiążę twoje problemy. Tak samo kwestia pójścia do psychoterapeuty czy psychologa. To od razu jest sugerowanie, że ja ci coś za ciebie zrobię. Nie, to my sami musimy wziąć swoje życie we własne ręce, a to życie też szeroko pojęte, dlatego że to jest to, co robimy, myślimy, jakie mamy zdrowie, jakie mamy plany, to wszystko jest bardzo ważne.
Tak, ale potrzebujemy takiego przewodnika, takiej przewodniczki, tak jak Ania Furmaniuk, i bardzo serdecznie zapraszamy na te spotkania.
Tak, tak.
Jeszcze raz przypomnę, to będzie w piątek Trzeciego i czwartego w sobotę, to mamy uzgodnione. Mhm. Oczywiście też zależy od sytuacji, jak będzie, jak będzie się Ania czuła, jakie będą możliwości. Być może, tak, jaka,
Jaka będzie pogoda też? Czy zostanę dłużej u Was?
Dokładnie.
<laughs> tak, jakie będzie jedzonko,
<laughs>
Też, też.
<laughs> tak, to też,
Jakie fluidy będą panować i jak, jak długo, dużo was będzie, bo
Tak.
tak.
jeżeli jest dużo osób i, i będziecie mieli potrzebę chłonięcia każdego słowa i tej wiedzy, to wiadomo, że my jesteśmy od tego i Ania też ma takie podejście, żeby właśnie być dla was i ten czas wykorzystajcie jak najlepiej.
I, I co najważniejsze, wstęp wolny, nie ma u nas y, żadnych biletów w tej chwili, jest to pierwszy piknik, no ale oczywiście będzie można kupić książki, y, które będą w trakcie właśnie wykładu i po, czy prelekcji będą dostępne. Także serdecznie zapraszamy jeszcze raz i w takim razie co? Do zobaczenia na pikniku w
Do
No do
Hanulinie.
zobaczenia.
zobaczenia.
Do zobaczenia. Udostępniajcie, kochani, żeby się niosło szeroko.
Tak.
Tak, ja też bardzo dziękuję.
Poka- pokażcie nas im znajomym. <laughs> Także do zobaczenia.
Do zobaczenia.